Witajcie w piątkowym marketingu. Ostatni czas przed świętami i dzisiaj z Tomkiem właśnie o tym porozmawiamy, jak ten najwspanialszy przedświąteczny czas wykorzystać.
Na odpoczynek.
<laughs> Przypominam, dzwoneczek, łapka w górę i subskrypcja. I nasze pytanie pierwsze to jak wykorzystać ostatni czas przed świętami?
No to zależy, co robiliśmy do tej pory, tak? Zależy, czy mieliśmy odpaloną jakąś promocję, czy intensyfikowaliśmy działania sprzedażowe pod kątem świąt Bożego Narodzenia. No i też dużo zależy od tego, jaki mamy produkt, na którym etapie jesteśmy tak naprawdę w naszym marketingu, tak? Czy nasz produkt nadaje się na produkt świąteczny, czy ma szansę stać się na przykład prezentem. To ten czas na tą sprzedaż, na to promowanie raczej, nie powiem, że już był, ale powinien rozpocząć się dużo wcześniej, żeby nabywcy mieli szansę jak gdyby go kupić z wyprzedzeniem. Ale jeśli nie ma szansy na przykład nasz produkt stać się tym prezentem, no to jest nam dużo trudniej w tym okresie świątecznym na pewno, no bo jest to też okres drogi dla reklam i sprzedaży.
Dobra, mówisz, że trudno, ale nie jest to niemożliwe.
No nie, no bo jeśli nie mamy produktu prezentowego, to nie znaczy, że nie możemy w tym okresie sprzedawać, bo możemy też generować te potrzeby. Są produkty, które mimo tego, że nie mają szans stać się prezentem, stanowią pewnego rodzaju potrzebę na ten okres, tak? No nie wiem, chociażby wigilijne karpie, temat niepopularny, ale choinki, nie wiem, można dostawkę do stołu potrzebować, bo ktoś nagle się obudzi, że jednak rodzina mu na święta przyjeżdża. Tych elementów jest dużo. Nawet nie tylko w produktach szukając, tak? W branży usług chociażby. Przecież wiemy, że jest wzmożona intensyfikacja, nie wiem, w branży kosmetycznej. Panie chcą wyglądać na święta, fryzjerzy mają obłożenie, barberzy, to wszystko. Więc jeśli przykładowo masz w tym momencie sytuację taką, że twoje buksy nie jest wypełnione, tu lokowanie, no ale umówmy się, wszyscy z tego korzystają, więc możemy nazywać rzeczy po imieniu, nie jest wypełnione, twój kalendarz jak gdyby nie jest wypełniony, to wtedy warto postawić na taką intensyfikację, bo na pewno jest to okres, który pozwala pozyskać więcej klientów z rynku, którzy na przykład się nie załapali na tego typu usługę, albo sprzedać właśnie swoje produkty, nawet możliwe, że tylko w tym czasie, no case choinek chociażby.
No ale mamy choinki i sprzedają się one raz w roku.
Tak, jak najbardziej.
I czy my jako choinkarze, nie wiem w sumie jak nazywają się ludzie, którzy sprzedają choinki, ale ludzie, którzy sprzedają choinki, pewnie ten cały czas w ciągu roku muszą przeznaczyć na to, żeby jakoś to zorganizować, żeby te choinki były na święta.
Jasne, no rzadko kiedy ktoś ma chyba biznes oparty tylko na tym, ale oczywiście pewnie i są takie osoby. Mieliśmy klienta z takiej branży, że właśnie jego główną osią nie zajmował się tylko tym, bo sprzedawał również innego typu ozdoby do domu, ale faktycznie największe żniwa miał, sprzedając taki specyficzny typ sztucznych choinek, który był bardzo modny swego czasu.
I miał sezon tak naprawdę w tym konkretnym momencie roku. I się do niego tak naprawdę bardzo mocno przygotowywał. I co jest bardzo ważne, no my możemy podjąć szereg działań w takim wypadku. Możemy odpowiednio sobie tą promocję zaplanować, odpowiednio się pod nią przygotować, bazować już na naszej grupie klienckiej. My przykładowo pracując z tym klientem oprócz takiej standardowej promocji z nim, czyli tego, żeby mu uatrakcyjnić marketing do już istniejących odbiorców, pomagaliśmy mu planować tak naprawdę całą akcję promocyjną pod kątem rabatowania, ale również zatroszczyliśmy się o to, żeby lepiej docierać, lepiej tą grupę odbiorców jak gdyby konwertować, którą już ma. A w momencie, kiedy zaczęliśmy dostrzegać, i to jest bardzo ważne, bo tu jest też case tego monitoringu, żebyśmy patrzyli w tym okresie świątecznym, co się z naszym marketingiem dzieje, co się z naszą sprzedażą dzieje, jak sobie ten nasz produkt radzi. I to też jest taki czynnik, który powinien nam decydować o tym, albo wpływać na naszą decyzję o tym, co my powinniśmy uczynić. I przykładowo był moment taki, że grupa zakupowa jego już się wysyciła, no i a do świąt jeszcze trochę czasu, jeszcze był widoczny w tym potencjał, więc zdecydowaliśmy się na puszczenie kampanii na ruch zimny, poszukania nowych odbiorców, którzy mogą potem zaprocentować również w przyszłości, stać się potencjalnie klientami powracającymi. I jest to o tyle ważne, że wnioski też z działań w kampanii świątecznej mogą nam z powodzeniem służyć do planowania przyszłych kampanii, przyszłych akcji świątecznych i podejmowania tak naprawdę decyzji z wyprzedzeniem, bo na przykład sprzedaliśmy całość towaru, zatowarowaliśmy się na określoną ilość, widzieliśmy, że to poszło nam szybko, no to na przyszły rok możemy sobie z powodzeniem zaplanować plus 50, plus 100% i spróbować to sprzedać, planując dodatkowe na przykład wydatki na marketing.
No właśnie, wydatki, plany i tutaj co jeśli wydaliśmy już dużo na ten marketing świąteczny, no ale nie widzimy zysków. I jest właśnie, powiedzmy 12 grudnia i co teraz?
No to to jest trudny case, w sensie takim, że to nie jest tak, że się nic z tym nie da zrobić i bardzo ważne jest to, o czym mówisz, czyli najważniejsze jest to, żebyśmy trzymali rękę na pulsie. To jest monitoring, to dotyczy w ogóle prowadzenia marketingu, to jest fundament. Czy to jest promocja świąteczna, czy to jest promocja jakaś na Black Friday, czy to wielkanocna, czy mamy inne promocje, musimy zwracać uwagę, jaki jest performance naszej sprzedaży. To, jak performuje nam sprzedaż, definiuje nam, w jaki sposób zachowuje się nasz odbiorca i czy ten marketing dobrze działa. Musimy się przyjrzeć, coś nie działa, no to przyglądamy się, które elementy nie działają, na co postawiliśmy. Zrobić też research konkurencji, zebrać być może opinie od pojedynczych użytkowników, tak? I na tej podstawie zdecydować. Kiedy mówimy o tak wąskim oknie czasowym jak święta, że jesteśmy tuż tak naprawdę przed zamknięciem, no musimy też właśnie, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, zapytać sami siebie, jaki mamy produkt. Jeśli mamy produkt prezentowy, to faktycznie w tym okresie może być już troszkę za późno, ale nie znaczy, że nie jesteśmy w stanie go mimo wszystko sprzedawać, bo mamy Dwie rodzaje akcji. Z jednej strony mamy kupujących dla siebie, a z drugiej strony mamy kupujących dla kogoś. I teraz też w komunikacji powinniśmy to uwzględnić. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli mamy prezent dla kogoś, to ta komunikacja powinna być zaplanowana odpowiednio wcześniej i startować w mojej opinii już od początku grudnia, żeby był czas na ten zakup, tak? No ale spóźnialskich też nie brakuje. Jeśli natomiast mamy produkt, który możemy z powodzeniem też kupić sobie i skorzystać tylko z tego okresu świątecznego, że jest po prostu taniej, fajniej i na nas wpływa ten świąteczny czas, robię sobie prezent samodzielnie, a dodatkowo mam świąteczne promocje i mam poczucie, że kupuję taniej w tym okresie, no to spokojnie możemy z powodzeniem trzymać to do końca świąt, nawet jeszcze przez święta, i jeszcze przeciągnąć do końca roku, nadając temu odpowiedni wydźwięk. Więc jeśli Twój marketing nie idzie, pierwsze co, analiza, optymalizacja, ale również przemyślenie i być może, jeśli jest na to szansa, jeśli nasz produkt ma na to szansę i nie jest po tak zwanych frytkach, dobustowanie tej promocji i próba przebicia się, bo to, co jest bardzo ważne, ten okres jest trudnym okresem dla reklam. On jest po prostu drogi, jest bardzo mało przestrzeni, bo wszyscy się w tym okresie reklamują, bo to jest wzmożony konsumpcjonizm. I tyle.
I tyle. Jeżeli jesteście spóźnialskimi, no to ruszajcie planować swoją kampanię świąteczną. Ja już Tobie dziękuję. I oczywiście przypominam o dzwoneczku, o naszym kanale, żeby go zasubskrybować oraz o łapce w górę.
Trzymajcie się.